Sekret długowieczności z wyspy Rapa Nui. Rapamycyna przedostała się do świadomości ogólnej na początku dwudziestego pierwszego wieku, kiedy to w czasopismach typu Nature czy New York Times zaczęła funkcjonować jako substancja opóźniająca starzenie. Podstawą dla nośnych nagłówków były badania na myszach, którym podawanie rapamycyny przez dłuższy czas przedłużyło życie nawet o dwadzieścia procent. Pomimo że wiedza o tym, że rapamycyna przedłuża życie, była już naukowcom znana, ponieważ podobne rezultaty osiągano na drożdżach czy muszkach owocówkach, to dopiero użycie ssaków pobudziło wyobraźnię. Historia rapamycyny zaczęła się jednak dużo wcześniej, bo blisko pięćdziesiąt lat przed tym, zanim pojawiła się na łamach New York Timesa. Mianowicie w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym grupa czterdziestu naukowców z Uniwersytetu McGilla w Kanadzie wyruszyła w długą podróż na drugą półkulę. Kierowali się na Wyspę Wielkanocną, trójkątną plamkę na południowym Pacyfiku, która znajduje się dwa tysiące dwieście kilometrów od najbliższego zamieszkałego sąsiada. Ich celem było opisanie sposobu życia mieszkańców, ich chorób i środowiska naturalnego. Był to ostatni dzwonek, gdyż Chile miało uruchomić połączenie lotnicze z Wyspą Wielkanocną, umieszczając pas startowy na południowo-zachodnim krańcu wyspy. Ostatni moment, aby naukowcy mogli zbadać to środowisko w stanie niemal nienaruszonym. Część z nich próbowała zrozumieć, dlaczego mieszkańcy wyspy nie chorują na tężec, w miejscu, gdzie żyje i wypasa się dużo koni, a mieszkańcy chodzą boso, co jest niezwykle łatwym sposobem na zbieranie zarodników tężca. Naukowcy nie szukali lekarstwa, kiedy podzielili Wyspę Wielkanocną na sześćdziesiąt siedem działek i pobrali z każdej z nich próbkę gleby. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym naukowcy powrócili na uniwersytet ze swoimi próbkami, analizując je w poszukiwaniu pałeczek tężca, i udało się to tylko w przypadku jednej z sześćdziesięciu siedmiu próbek. Uznano to za dowód, dlaczego mieszkańcy nie chorują na tężec. Próbki trafiły na półkę na następne pięć lat i mogły odejść w zapomnienie, gdyby nie naukowcy z firmy Ayerst Pharmaceuticals. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku zbiór próbek gleby został przekazany do ośrodka badawczego Ayerst w Montrealu. Zaczęto izolować inne bakterie z próbek glebowych. W jednej z tych fiolek żyła bakteria ze zdolnością do wytwarzania rapamycyny, nieznanego wówczas związku, który okazuje się mieć niezliczone właściwości lecznicze. Odkrył ją doktor Suren Sehgal, którego nazwano ojcem rapamycyny. Nazwa rapamycyna pochodzi od Rapa Nui, nazwy nadanej Wyspie Wielkanocnej przez jej rdzennych mieszkańców. Wykazano również, że cząsteczka jest silnym środkiem immunosupresyjnym, który może powstrzymać podziały komórek rakowych. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim firma Ayerst zadecydowała, że projekt rapamycyna zostanie zakończony. Doktor Sehgal zapakował bakterię do kilku fiolek i zabrał do domu, gdzie włożył ją do zamrażarki obok lodów w opakowaniu oznaczonym nie spożywać. On nie miał zamiaru kończyć swoich badań, gdyż wierzył bardzo w potencjał rapamycyny. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku Po połączeniu się firm Ayerst i Wade nadarzyła się okazja, aby doktor Sehgal powrócił do badań, przekonując nowe kierownictwo, jak ważnym skarbem jest rapamycyna. Nadszedł czas na opracowanie leków tłumiących układ odpornościowy. Cyklosporyna Sandoza została zatwierdzona do zapobiegania odrzucania narządów u pacjentów po przeszczepach i okazała się dla firmy hitem. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku doktor Sehgal otrzymał za to nagrodę Lifetime Achievement Award od Indyjskiego Towarzystwa Transplantacji Narządów. Badania naukowców doprowadziły do odkrycia celu rapamycyny, który nazwano mTOR, wcześniej określany jako ssaczy cel rapamycyny, ale mniejsza o te szczegóły. Ponieważ naukowcy mieli już lek, rapamycynę, zaczęli badać, czy może ona przedłużyć życie w organizmach modelowych. W ramach programu badawczego naukowcy z trzech różnych laboratoriów karmili myszy rapamycyną i badali, jak zmienia ona długość ich życia. Przed rozpoczęciem dawkowania planowano podawanie myszom rapamycyny w wieku ośmiu miesięcy, aby zwierzęta w pełni zakończyły wzrost, jednak zespół miał problem ze znalezieniem sposobu na sformułowanie leku, aby można go było dodać do mysiego jedzenia. Zanim zespół rozwiązał ten problem, myszy miały dwadzieścia miesięcy. Mimo to naukowcy postanowili sprawdzić, co by się stało, gdyby podali rapamycynę tej grupie starszych myszy. Wyniki ogłoszone w dwa tysiące dziewiątym roku trafiły na pierwsze strony gazet. Samce myszy karmione dietą rapamycyny żyły o dodatkowe sześć miesięcy dłużej niż myszy, które nie spożywały leku. Samice myszy radziły sobie jeszcze lepiej, żyjąc o czternaście procent dłużej niż ich odpowiedniki w grupie kontrolnej. Eksperymenty na młodszych myszach, które zostały opublikowane w tym samym raporcie, wykazały zasadniczo takie same przedłużenie życia. Tak naprawdę nie miało znaczenia, czy zaczynaliśmy w wieku dziewięciu miesięcy, co odpowiada osobie w wieku trzydziestu pięciu lat, czy w wieku dwudziestu miesięcy, co odpowiada osobie w wieku sześćdziesięciu czy sześćdziesięciu pięciu lat, mówił naukowiec David Harrison. Po badaniu na myszach naukowcy zaczęli myśleć o testowaniu rapamycyny na innych ssakach, w tym ludziach. Należy wspomnieć, że stosowanie rapamycyny ma wiele skutków ubocznych. W sieci można znaleźć mnóstwo artykułów na temat tego, czy skutki uboczne są warte stosowania rapamycyny. W dużych dawkach hamuje układ odpornościowy, to jednak nie jest dużo bardziej niebezpieczna niż zwykłe leki. Prawidłowo stosowana rapamycyna nie jest dużo bardziej niebezpieczna niż zwykła aspiryna. Aspiryna to jeden z najpowszechniej stosowanych leków bez recepty. Może powodować liczne działania niepożądane, w tym zagrażające życiu krwawienie z żołądka. Producent wymienia jako możliwe skutki uboczne dzwonienie w uszach, halucynacje, drgawki, silne nudności, wymioty, krwawe stolce, odkrztuszanie krwi, gorączkę i obrzęki. Mimo to miliony ludzi codziennie zażywa aspirynę w leczeniu bólu głowy, bólach mięśniowych i stawów, a także w przebiegu grypy i przeziębienia. Obliczono, że korzyści z aspiryny przewyższają ryzyko. Co ciekawe, naukowcy wciąż nie wiedzą, co tak naprawdę powoduje starzenie się. Może chodzi o to, że komórki przestają się dzielić, telomery skracają się, albo że wyczerpujemy swoje komórki macierzyste, czy że D N A ulega uszkodzeniu i przestaje się naprawiać, albo kombinacja tych wszystkich procesów.
A może żaden z nich. Mimo to, iż badania wciąż trwają, to istnieją ludzie, którzy przyjmują rapamycynę na własną odpowiedzialność. Jednym z nich jest Alan Green, doktor medycyny, który sam bierze lek. Mówi, że decyzja była łatwa. Właśnie skończył siedemdziesiąt dwa lata i wszystko było dla niego trudne i jasne, że nie jest już młody i nie jest tak ruchliwy, jak był dawniej. Wiedziałem, że nie będę długo żył, jeśli będę się starzał w tym tempie, mówi. Natknął się na badania nad rapamycyną i wypisał sobie receptę na sześć miligramów raz w tygodniu. Nie miałem nic do stracenia, dodaje. Pierwszą rzeczą, jaką zauważyłem, jest to, że łatwo było schudnąć. Traciłem prawie kilogram tygodniowo. Miałem też wyraźny wzrost energii i nie męczyłem się tak łatwo. Doktor Green kontynuował leczenie przez cały rok, widząc same plusy. Stworzył stronę internetową, na której przedstawia wyniki badań. Rapamycyna przebyła długą drogę w próbce ziemi na odległej wyspie do rąk najlepszych naukowców i ich laboratoriów. Obecnie na całym świecie trwa ponad dwa tysiące badań klinicznych nad rapamycyną, z czego prawie tysiąc w Stanach Zjednoczonych. Praca, którą wykonano z myszami, położyła podwaliny pod wiele obiecujących nowych dróg w podstawowych badaniach nad starzeniem się i pierwszych kroków w kierunku przełożenia na ludzkie zdrowie. Na podstawie tej historii wiemy, że czasami nowe odkrycie wymaga wytrwałości i cierpliwości i tylko to nam pozostaje w oczekiwaniu na lek na długowieczność.